Zgromadziliśmy się dzisiaj u stóp tego pomnika, aby u progu nowego roku szkolnego oddać hołd tym wszystkim, którzy swoją pracą pedagogiczną przeciwstawili się okupantowi podczas drugiej wojny światowej i w obronie polskiej oświaty byli gotowi oddać własne życie.
Dziękuję wszystkim za przybycie na tę uroczystość, która jest wyrazem naszego wspólnego pamiętania o czasach i ludziach, którzy stali się drogowskazami nauczycielskiej i wychowawczej pracy. Zgromadziliśmy się w miejscu, w którym siedemdziesiąt lat temu toczyło się codzienne życie młodszych i starszych, gdzie świat warszawskiego Powiśla przeżywał swoje troski i radości.
Przewodniczącego O P Z Z.
Szanowni pedagodzy, droga młodzieży, szanowni państwo, nauczycielom jesteśmy wdzięczni za trud wychowania, jesteśmy wdzięczni za wskazanie drogi życia, za ukierunkowanie, za to, że możemy później te wielkie wartości realizować w życiu. Ale nauczycielom tajnego nauczania jesteśmy wdzięczni coś więcej. Za to, że podjęli nauczanie, trud walki na drugim froncie, być może bardziej niejednokrotnie niebezpieczny. Za to, że w tym trudnym okresie nauczali, wskazywali drogę, przygotowywali kadry. Czy mogłaby się Polska rozwijać i szczycić wieloma wielkimi postaciami, gdyby nie ich trud, gdyby nie ich walka? Ale wspomnę tutaj, że jesteśmy wdzięczni Związkom Nauczycielskim, Związku Nauczycielstwa Polskiego, który właśnie w tamtym okresie wezwał swoich członków, przekształcił się w organizację nauczania. To jest ta służba Polsce, To jest ta praca, gdzie nie pytano o wynagrodzenie, nie pytano o zasługi, tylko nauczano.
Bronisz.
Na ramię. Broń! Prezentuj. Broń!
W imieniu Zarządu Głównego Z N P wieniec składa Sławomir Bronisz. W imieniu Zarządu Okręgu Mazowieckiego wieniec składa pan Tomasz Korczak. Wieniec składa delegacja O P Z Z.